Dzień dobry, Andrzej Chmielewski, ja w sprawie Złotego Pociągu. Opowiem kilka słów o tym, czym jest Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Jest ona częścią Polskiej Strefy Inwestycji, zajmuje się rozwojem, wsparciem w rozwoju gmin, zajmuje się inicjowaniem i wsparciem inwestycji na terenach gmin, miast, które mają na to tereny, mają na to ochotę i myślą rozwojowo. Prace Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej zakończyły się na przykład między innymi Gdańskim Parkiem Naukowo-Technologicznym, Bałtyckim Portem Nowych Technologii czy Centrum Programowania Robotów Przemysłowych w Gdańsku. Ich prace poskutkowały także inwestycjami grubo miliardowymi w różnych gminach w naszym regionie, nie tylko w Gdańsku, bo to był na przykład też Tczew i inne gminy. Takich firm jak Mondi, Bridgestone, Polpharma, Plastika czy Ciech. Jeżeli uważasz, że takie dokonania i takie rekomendacje są dobre, kliknij tak.